Wielka Lechia, ukryta historia naszych przodków. Czy możliwe, że historia, którą znamy, została zafałszowana, a prawdziwe dzieje naszego narodu są o wiele starsze i potężniejsze, niż nam się mówi? Wielka Lechia, zapomniane imperium naszych przodków, które rozciągało się od Bałtyku aż po dalekie krainy wschodu i południa. Dowody? Są wszędzie. W Niemczech znajdziemy miasto Lecha, górę Lecha, rzekę Lech, a nawet most i autostradę o tej nazwie prowadzącą do Austrii. W Częstochowie na Jasnej Górze znajduje się poczet dawnych władców Lechii. Czyżby świadectwo starożytnego królestwa? Turcy do dziś nazywają Polskę Lechistanem. A nawet w Biblii znajdziemy wzmiankę, że Salomon uciekał do dalekiej Lechii. Nawet prezydent Erdogan, odwiedzając nasz kraj, nie mówił o Polsce, lecz o Lechistanie. Czy możliwe, że żyjemy w cieniu wielkiego dziedzictwa, które celowo wymazano z historii? I pamiętaj, oni są wśród nas.